Dzień dobry, dzień dobry ponownie. Poprzedni filmik był o sprawach serwisowych w F piętnaście. F piętnaście, F szesnaście, bo to ta sama konstrukcja, tylko inaczej wygląda. A w tym filmiku będzie o typowych wadach tego samochodu. Takich standardowych, najczęściej spotykanych. Zobaczmy tutaj do środka. O, ewidentnie widać, że coś tam się niedobrego dzieje z tymi wycieraczkami. I zaraz wam pokażę, zaraz wam pokażę, jak tam sięgnę. A może sięgnę. O, zobacz, co się stało. Gumka cała urwana od wycieraczki. Tutaj ten plastik też czasem lubi się urwać. Ale to powiedzmy wycieraczki to standard. Powinno się je wymieniać. Kolejny temat. A to muszę do samochodu przejść, żeby wam pokazać. Pstryk awaryjny. Wszystko działa, wszystko działa. Kierunek świeci, nie? Te świecą, świecą, świecą. Pyk. W prawym lusterku nie świeci. Dlaczego? Dlatego, że on czasami potrafi, widzicie, wodę w środku, zaparowany cały jest. Tam w X pięć, X sześć często się do tego kierunku w lusterku dostaje woda, przestaje świecić, a to jest kierunek LEDowy, więc w komunikatach na desce rozdzielczej wcale nie będzie pokazane, że ten kierunek nie świeci. Inne światła są diagnozowalne, a kierunkowskaz w lusterku nie. Widzicie? Włączony, nie świeci, błędu nie ma. I dlatego przyjeżdżacie na przegląd, żeby mechanik podszedł i sprawdził. No dobra. I teraz dalej sobie idziemy do komputera. Test zrobiony. Hop. Co? Na desce się nie świeci. A komputer mówi sonda lambda przed katalizatorem do wymiany. Mhm. No. Tak czasem bywa. To lecimy dalej. Tu taki temat jest też stały. Jak się kilka razy nogą zahaczy, to ta listewka się odkleja. Pan tu zgłaszał, że mu się to nie podoba. Mi też by się nie podobało, bo ja jestem raczej z tych, co lubią takie niuanse mieć na tip-top ogarnięte. No dobra, to przejdźmy do komory silnika.
Co my tu mamy? Co my tu mamy? Mamy tutaj taki temat. Chłodniczka spalin razem z zaworem E G R. Nówka sztuka, widać zamontowana. Oryginał. Także ten temat się często dosyć powtarza w tym samochodzie z tym silnikiem. I co? I generalnie nie jest to jakaś dla mnie nowość, że już jest wymieniona. Tak to wygląda pod osłonką. W komorze silnika generalnie tutaj nie ma jakichś większych problemów. Czasami ten przewód ulega rozszczelnieniu. Często tu przy chłodnicy, albo tutaj na tej krótcu. I tam jeszcze na dole jest taki króciec, ale nie widać go. O, teraz będzie widać, jak poświecę. O, tutaj, tam jest taki króciec wodny, ten plastikowy element czarny, okrągły. Robiłem już o tym filmik na bazie dwulitrowego diesla, ale to jest to samo, więc może nie będę się powtarzał, jak ktoś chce, to sobie może obejrzeć. Generalnie ten króciec lubi sobie po jakimś tam większym przebiegu pęknąć i się rozszczelnić. No taka to uroda. Przy dużym przebiegu też tam głęboko, tu jest obudowa filtru oleju, tam dalej jest wymiennik ciepła. Tego nie zobaczycie, bo trzeba by to wszystko rozebrać. To jest bardzo tam mocno zabudowane. Jest tam dużo różnych wężyków, rureczek i takich innych. Tak gdzieś około dwustu do dwustu dwudziestu tysięcy z tych uszczelek podstawy filtra, z wymiennika ciepła, skrzyni biegów, z wymiennika ciepła silnika. Po prostu uszczelki robią się twarde, zaczynają cieknąć i wtedy mamy potężny wyciek oleju pod samochodem zazwyczaj. Jeśli chodzi o sam silnik, no silnik nie należy do jakichś super wytrzymałych konstrukcji niestety. To jest silnik N pięćdziesiąt siedem N. Zdarzają się niestety w tym silniku awarie panewek. Nie jest to jakiś odosobniony przypadek. Przy jakim przebiegu? Różnie. Zależy od tego, jak auto było serwisowane, jak było dbane, jak często olej był wymieniany, jakiej jakości filtry, jak było traktowane, czy po trasie, czy po mieście i tak dalej, i tak dalej. Dużo zmiennych. Natomiast no, są przypadki, że przy przebiegu typu dwieście do dwieście pięćdziesiąt tysięcy potrafi się taka awaria przydarzyć. Jak się przed tym uchronić? Często zmieniać olej. Czy to zagwarantuje Wam bezawaryjną pracę tego silnika? Nie. I tyle mogę powiedzieć na ten temat. Co do rozrządu, Różnie. Generalnie silniki trzylitrowe nie mają aż tak dużego zużycia rozrządu jak silniki dwulitrowe w dieslu. Natomiast myślę, że rozsądnie jest wymienić gdzieś koło stu osiemdziesięciu do dwustu tysięcy ten rozrząd po prostu dla świętego spokoju. Oczywiście niektóre samochody jeżdżą z większymi przebiegami, ale jest już to obarczone dosyć dużym ryzykiem. A jak się już urwie rozrząd, to niestety koszty są zazwyczaj razy dwa, więc lepiej chyba profilaktycznie to zrobić i mieć święty spokój. Tym bardziej, że często jak się kupuje samochód używany, nie do końca ta historia jest udokumentowana. Nie wiadomo, jak często był ten olej zmieniany i przy jakim przebiegu i tak dalej, i tak dalej, więc myślę, że lepiej przy pewnym przebiegu profilaktycznie po prostu rozrząd wymienić i mieć święty spokój, spać spokojnie. Jeśli chodzi o AdBlue, system nie jest bezawaryjny. Zdarzają się, zdarzają się problemy z wtryskiem, z sondami, to co mówiłem już wcześniej. Zdarzają się problemy z zbiorniczkiem samym, konkretnie z czujnikiem poziomu, który jest zamontowany na stałe w zbiorniczku. No jest to taki temat chyba w każdej marce, kiedy ten system AdBlue jest bardzo mocno rozbudowany i te elementy potrafią się zepsuć. To nie jest tak, że są dożywotnie. No, trzeba się z tym liczyć. Auto podniesione. Powiem Wam coś więcej o usterkowości tego samochodu, tego modelu. Zresztą X pięć, X sześć one są bliźniacze pod konstru-, pod kątem konstrukcyjnym, więc czy to będzie F piętnaście, czy to będzie F szesnaście, to jest praktycznie to samo od dołu. Inaczej trochę z zewnątrz wyglądają. Jeśli chodzi o zawieszenie tylnie, no taka jedna bolączka, jeżeli są aktywne amortyzatory, tak jak tutaj w tym modelu, to one niestety potrafią cieknąć. Tutaj widać, że już jest delikatnie zapocony z jednej i z drugiej strony i to się zdarza przy przebiegu sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, dwieście tysięcy. Niestety te amory po prostu będą do wymiany. Nie są najtańsze, tylko oryginał, nie ma zamienników. Dźwigienki czujników położenia zawieszenia, standard. W każdym praktycznie modelu po iluś tam latach po prostu się zacierają. Tutaj są jeszcze w miarę, ale potrafią pęknąć, potrafią się wygiąć, zacierają się na sworzy. No to grosze kosztuje, więc to nie ma problemu. Czasami z półosi tylnych uszczelniacze puszczają. Tu jest sucho. Nie jest to jakieś nagminne, ale pojedyncze przypadki się zdarzają. Przegubu elastycznego takiego gumowego wymiennego nie ma. Jest tutaj przegub wewnętrzny na wale, na stałe, razem z wałem, niewymienny, ale z nim się nic nie dzieje. Miechy zawieszenia tylniego po kilku latach standardowo parcieją i się rozszczelniają, więc trzeba mieć, mieć to na uwadze. Są zamienniki dosyć tanie, są oryginały dosyć drogie. Oryginał chyba kosztuje na ten moment około trzech tysięcy za sztukę, ale zamiennik za tysiąc złotych już ogarniecie bez problemu. Tutaj widać, że już były wymieniane. Auto ma, mówiłem już wcześniej, sto czterdzieści osiem tysięcy, już tu były wymieniane. Ma dziesięć lat, więc ma prawo się coś takiego, e, zużyć. Wahacze górne, takie wygięte w banan, tutaj na sworzniu często mają luz przy dużych przebiegach typu dwieście, sto osiemdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt tysięcy. To się zdarza. Nie jest to nagminne, nie jest to jakieś bardzo też skomplikowane w wymianie, więc tutaj nie ma, nie ma jakichś większych problemów z tym zawieszeniem. Tuleje pływające, prawie nie do zajeżdżenia, chyba że jakiś dzwon albo wypadek, to wtedy co innego. No i to tyle, jeśli chodzi o zawieszenie. Aha, bolączka X-ów i E siedemdziesiąt, E siedemdziesiąt jeden, F piętnaście, F szesnaście. F szesnaście, F piętnaście jest już poprawione, ale hamulec ręczny, elektroniczny z linkami to jest generalnie urządzenie, które się lubi zepsuć. Na początku produkcji E siedemdziesiąt to była dramat, to było każdy jeden miał z tym problem. Później już to poprawili i w F piętnaście, F szesnaście nie ma już takiego dużego problemu, aczkolwiek jakieś tam pojedyncze egzemplarze czasami się trafiają na ten temat. Nie jest to tani element, o tak mogę powiedzieć. Jeśli chodzi o sondy, to tak jak pokazywałem na komputerze wcześniej, sondy, jeżeli auto jest systemem AdBlue, to możecie być na sto procent pewni, że wcześniej czy później któraś z tych sond, jedna, dwie, trzy, cztery, różnie, jest ich kilka zamontowanych w tym samochodzie i te sondy wcześniej czy później się Wam uszkodzą. To jest na milion procent pewne. Nie są one najtańsze, jest ich tutaj kilka. W zależności od rocznika, ten ma jedną z tyłu. Niektóre samochody mają nawet po sześć, po siedem. Ten ma raptem tam na górze ze dwie, trzy, cztery, plus czujniki temperatury. Ale generalnie im nowsza generacja, tym tych czujniczków, tych sond jest więcej. Zależy dużo od rocznika, ale generalnie one się lubią zepsuć. sto, sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt tysięcy to zazwyczaj już się potrafią te sondy zużyć i trzeba je wymieniać. Tak to wygląda. Wycieki, jakieś się wycieki pojawiają. Ze skrzyni raczej nic, V T G raczej nic, z dyferencjałów rzadko. Pokrywy zaworów, czasami tutaj się pojawia wyciek. Nie jest to może nagminne, ale przy dużych przebiegach się potrafi pojawić. Jeśli chodzi o zawieszenie przednie, prawie identyczne jak w E siedemdziesiąt. Trochę są wahacze, tuleje wahacze pozmieniane. Generalnie delikatne dosyć rozwiązanie.
Przy większych przebiegach wahacze reakcyjne, czyli te wygięte, typu sto dwadzieścia sto pięćdziesiąt tysięcy to już jest na bank do wymiany taki wahacz, a wahacze poprzeczne, no to już jest loteria, ale generalnie nawet oryginalne czy bardzo dobre zamienniki, jak się przejedzie na nich sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt tysięcy, to jest w ogóle nie lada wyczyn. Ten w tym konkretnym egzemplarzu oczywiście tutaj na sworzniach wyrąbane standardowo do wymiany. Klient zostanie oczywiście o tym poinformowany i pewnie się umówimy na następną wizytę, żeby te wahacze wymienić na nowe. Standardowa usterka, tu są zamontowane oryginały, ale tak jak mówię, dosyć krótkożywotny element. Górne wahacze, tam takie trójkątne, bardzo żywotne, prawie nie do zajeżdżenia. Czasami przy jakichś dużych przebiegach dwieście pięćdziesiąt trzysta tysięcy się wymienia, ale to sporadycznie. To, to jest bardzo rzadki temat. Półosie bezproblemowe w tym modelu, nic się nie dzieje. Łączniki różnie, sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy przejeżdżają zazwyczaj, są tanie, więc tutaj też nie jest to jakiś problem. Osłona tarczy hamulcowej. Widzicie, tutaj kawałka brakuje, prawda? Powinno być coś takiego, jak z tej strony. O, tutaj widać, nie? A tutaj brakuje. To jest taki element, który jest nitowany do tej osłony. Po stu pięćdziesięciu, właśnie dwustu tysiącach na bank się to urwie i odpadnie. I czasami też jest tak, że cała ta osłona luźno lata i się ją wymienia po prostu na nową, bo ona się ze starości kruszy mocowania, w miejscach mocowania i po prostu szlak ją trafia. No, generalnie nie jest to jakiś tam drogi element, strasznie. dwieście pięćdziesiąt dwieście siedemdziesiąt złotych w oryginale kosztuje i po prostu po iluś tam dziesięciu czy set nawet tysiącach trzeba ten element wymienić. No i tak to wygląda od dołu. Generalnie ma ten X swoje jakieś tam bolączki, jak każdy samochód. Czy to będzie B M W, czy to będzie innej marki. Zawsze coś tam w każdej marce znajdziecie. No i to chyba tyle z takich newralgicznych punktów. V T G oczywiście olej zmieniamy często, to już mówiłem nieraz. Zmieniamy tutaj co drugi przegląd maksymalnie, czyli co jakieś tam czterdzieści tysięcy kilometrów, czterdzieści parę. Olej w silniku co dwanaście, to też już mówiłem. No i tyle. O tych wahaczach już mówiłem, że one są bardzo żywotne. Widać, że auto tutaj nie jest lekko traktowane. Jeździ, widać, że po terenie, nie tylko po czystym asfalcie, ale one generalnie tutaj dwieście pięćdziesiąt tysięcy myślę, że bezproblemowo przyjeżdżają i bardzo, bardzo rzadko się je wymienia. Czasami potrafią pęknąć sprężyny przedniego zawieszenia. Też raczej przy dużych przebiegach typu dwieście pięćdziesiąt trzysta tysięcy.
Nie jest to nagminne, czasami się zdarza jakieś pojedyncze przypadki. Nie ma z tym generalnie dużego problemu. Sporo jest roboty, żeby to zawieszenie rozebrać i wymienić te sprężyny, ale tak ogólnie nie robi się tego często. Hamulce jak hamulce, wiadomo, zużywają się jak w każdym aucie. Trzeba tego pilnować. No, komputer pokazuje, jak jest końcówka hamulców, więc nie ma problemu. Reflektory, nie tak jak w X piątym E siedemdziesiąt, nie robią się rude, <laughs> nie, nie robią się matowe, nie pękają, więc tu już jest lepiej, lepiej, dużo, dużo, dużo lepiej. Raczej z reflektorami nie ma problemu. Mam nadzieję, że te dwa filmy o X pięć, X sześć, F piętnaście, F szesnaście objaśniły Wam temat tego modelu, jakie ma usterki, jak trzeba go serwisować, przy jakich przebiegach należy się spodziewać jakichś awarii lub drobnych zużyć, że tak powiem, eksploatacyjnych. Jeśli ten film był Wam pomocny, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i do następnego filmu. Trzymajcie się, cześć!